Witam serdecznie moich przyjaciół i nieprzyjaciół również, bo też apeluję do rozsądku nieprzyjaciół, którzy nas tutaj atakują. sto dwudziesty pierwszy dzień, bodajże tak się doliczyłem, od szesnastego sierpnia tutaj poprzez to miasteczko, poprzez te instalacje choćby tych transparentów, flag, staramy się wyrazić nasz protest przeciwko wciąganiu Polski do wojny, żeby polska młodzież nie jechała na kolejną żydowską wojnę. No i wiadomo, chcę opowiedzieć o kulisach naszego miasteczka na zasadzie, bo niektórzy nie dowierzają, jak to, kto wam pozwala na coś takiego, prawda? No to przypomnę, że pan prezydent Trzaskowski nam <laughs> pozwala, sprawujący obecnie władzę, chociaż nie jest z naszej bajki, to nominalny prezydent Warszawy wyraża poprzez swoich urzędników z Wydziału Bezpieczeństwa Miasta Stołecznego Warszawy. No wszystko jest zgodnie z prawem o zgromadzeniach. Arturze, dziękuję Ci, że przyszedłeś, że się nie boisz, bo mało jest odważnych ludzi.
Ja się boję, ale, przy, ale przychodzę.
No dobrze. To znaczy masz zdrowy odruch, bo my mamy się bać, ale nie dać się, że tak powiem, temu lękowi.
Zastraszyć.
Nie, chodzi o to, żeby ten nasz, ten lęk nas nie zastraszył, bo my mamy się bać na przykład wojny się bać, skoro wiemy, co nasi rodzice przeżywali. Widzimy poprzez media, co się dzieje. Widzimy ofiary tych wojen. Także boimy się wojny, nie chcemy jej. Natomiast nie damy się zastraszyć bandziorom, bandytom, którzy przychodzą, nas szarpią, niszczą. Dopiero co był napad na Anię trzy dni temu. Ania nawet dostała z pięści w twarz. Kobieta, która musiała się bronić przed napastnikiem, a to był starszy człowiek. Ale co z tego, jak on miał taką siłę, jak mówisz, jak u byka, tak, Ania?
Tak, tak, walczyłam jak z bykiem na, na tym, na ringu gdzieś, ja nie wiem, co się działo, ale od razu szarpał mnie, z dziesięć minut mnie tu szarpał, naprawdę.
Powiedz. Ale po prostu on szarpał ciebie. I chciał ciebie jeszcze raz uderzyć, tylko nasz przyjaciel Damian go chwycił i chwycił go tak do parteru.
Tak, tylko Damian, Damian obronił, bo chwycił go do tyłu, tak, tak.
I jak został obezwładniony, dopiero zaczął krzyczeć, że on jest chory, że on jest biedny, chory.
Nie, policja, ja mówię policja, policja, ale on od razu chory.
Tak. Policjantka, policjantka ci pomogła.
<laughs> Dokładnie.
Tutaj został spisany jako agresor. Jest to po prostu rozbój. Ale co mu się spodobało?
Tak, tak.
Chodź zobacz, Artur.
No,
Spodobał mu się
ten plakat,
ten plakat z przekreślonym dolarem, bo już my mamy dosyć ekspansji dolara, ale on mówi, że chce mieć taki w domu, tak?
on taki w domu, tak.
Tak sobie wymyślił. Natomiast wiemy, bo znamy go już z widzenia, wiele razy się odgrażał tutaj.
Tak, tak.
Przypomnę, że dziadek niby osiemdziesięcioletni, ale chodzi na wojskowo ubrany w, boju, w bojówkach tak zwanych amerykańskich.
E, żwawy chód, no i siłę. Siłę, jaką wykazał, no to o czymś to świadczy.
Siłę miał niesamowitą, naprawdę. To, co ja tu się tak walczyłam z nim, szarpałam, że mówię, że ja dałam radę, to aż się sama sobie dziwię, że, że tyle siły mam w sobie.
Ania, dziękuję ci za to, że w ogóle, że masz taką psychikę silną, bo nie jedna kobieta by się tu już załamała za te, te przekleństwa, które słyszymy codziennie, kim ty jesteś, że jesteś ruska onuca i tym podobne rzeczy.
Boże. Nie dam się, nie dam się. Królem, z królem żyjemy. Nie, Boże kochany, naprawdę tu trzeba być i widzieć to i słyszeć. To jest coś okropnego, naprawdę.
Ważne jest to, żeby się nie dać zastraszyć. Tutaj bojówka dzisiaj, bojówka, no można tak powiedzieć, bo oni chodzą całymi grupami. Pijani Ukraińcy, którzy, Hazarowie często, którzy wychodzą tutaj choćby z pubu, tam z pubu, z restauracji Gruzja, z Gaga obok, po dwudziestej trzeciej i do pierwszej w nocy próbują się z nami szarpać.
Zgaga.
Nie podoba im się flaga rosyjska, która tutaj wisi. Pokaż tutaj tu.
Tak, wczoraj tutaj
Białoruska, że oni by chcieli ją zerwać.
spalić, spalić, zerwać, ale jeszcze, no skakali tu i pluli, normalnie pluli na tą, na tą flagę, na ten namiot, w ogóle im się to nie podoba, co tu jest w ogóle.
Spalić, zerwać. Co wczoraj robili? No, zobacz, tu mamy takiego gościa, który chyba w domu nie miał, nie miał papieru i kredek, żeby sobie popisać.
To jest, no przyszedł tu popisać coś.
No to tu zobacz, to są ich dopiski, to jest ich kultura.
Tak, to jest kultura właśnie, to świadczy o nich, o ich zachowaniu.
Chodź, poka- pokażę ci dalej. Tu zobacz.
No zobacz tutaj, co napisane.
Free Azow, czyli yy, po angielsku i Azow wiemy, że to grupa przestępcza, bandycka, można porównać ich do es es-manów z Ukrainy.
Z Ukrainy.
Grupa Azow.
Tak.
Wyszkolonych zbrodniarzy, zabójców. No i zobacz, nie mógł ukarać, to przepalił papierosem bombę, gdzie jest flaga rosyjska, prawda?
Papierosem. Ale, ale mogło się spalić.
No, tak nienawidzą, tak nienawidzą.
Przecież różnie to można.
No i zobacz, no i tu dalej.
No tak. No.
Nie zmywam tego, bo to jest świadectwo ich kultury, nie naszej.
Tak, tak, właśnie.
My nie mamy się czego wstydzić.
Dokładnie, my tego nie robimy.
My pokojowo stojąc tutaj pragniemy dla wszystkich pokoju. Można poprzez rozmowy, popre, poprzez pertraktację, poprzez wyrażenie swoich oczekiwań, wszystko myślę załatwić, ale to tylko z ludźmi cywilizowanymi, natomiast z bandytami się nie da rozmawiać. Oni chcą cały czas z nami walczyć. No i zapraszam cię tutaj, bo to jest świeży nasz plakat. Przypominamy treść kodeksu karnego.
A przeczytaj.
Artykuł sto siedemnasty kodeksu karnego. Wojna napastnicza. Kto publicznie nawołuje do wszczęcia wojny napastniczej lub publicznie pochwala wszczęcie lub prowadzenie takiej wojny, podlega karze pozbawienia wolności od trzech miesięcy do pięciu lat.
I następnie artykuł sto dwudziesty dziewiąty o zdradzie dyplomatycznej. Kto, będąc upoważniony do występowania w imieniu Rzeczpospolitej Polskiej w stosunkach z rządem obcego państwa lub zagraniczną organizacją, działa na szkodę Rzeczpospolitej Polskiej, podlega karze pozbawienia wolności od roku do dziesięciu lat. No i proszę sobie połączyć kropki, pomyśleć, kto odpowiada tym paragrafom.
Właśnie.
Myślę, że większość rządzących, wszyscy podlegają temu kodeksowi karnemu, tym artykułom.
Cały jeden.
Właściwie jakbyśmy ich ścigali, to właściwie pusto by było w urzędach, w Sejmie, w rządzie, no i, a także i w kościele, bo jeśli chodzi o hierarchię, bo widzę, że hierarchowie idą w zaparte i popierają wojnę.
Tak. Dokładnie. Też mamy.
Nie, nie słyszę, żeby chcieli rozmów pokojowych, szczują do, do wojny. Także no teraz pan Nycz już poszedł na emeryturę. Wczoraj był ingres nowego, nowego biskupa. Zobaczymy, czym się zapisze w historii Kościoła tutaj warszawskiego. Natomiast już wiemy o jego poglądach homoseksualnych, że nie potępia wcale błogosławienia par homoseksualnych. Także <laughs> niczego dobrego nie, nie spodziewamy się i za chwilę będziemy za Nyczem <laughs> tęsknić. <laughs> Natomiast śmieję się prawie że przez łzy, ponieważ to jest upadek Kościoła, to jest coś, co nas bardzo katolików boli. Ale przypomnę, że my katolicy wierzymy w Pana Boga, a nie w biskupów, nie w papieży. A zwłaszcza takich bergolniętych, jak mamy uzurpatora teraz na Watykanie. Z jednej strony mówi o tym, że wojna z Rosją została sprowokowana, a z drugiej wszystko robi, żeby tej wojny nie, nie zakończyć. No bo za nim stoi Deep State. To trzeba o tym pamiętać.
A powiedz mi, yy, bo wytłumacz mi, co się dzieje w Syrii.
Rozmawiałem z Nabilem Al-Malazim, który ma najlepsze, uważam, z nas pojęcie o swoim kraju. Jest zdruzgotany. Otóż ma informacje, codziennie do niego dzwonią, jak się dodzwonią ludzie z Syrii i mówią o zbrodniach. O zbrodniach i ludobójstwa już, że całymi grupami są mordowani Syryjczycy, którzy są, byli związani jakoś z rządem Bashara Assada, który ewakuował się do Rosji, do Moskwy. Chyba w ostatniej chwili zdążył uciec. Jeśli chodzi o to, co mi Nabil powiedział, że Bashar Assad został ostrzeżony, że szykuje się zamach stanu i rebelia od pół roku, już pół roku temu, że się szykują do tego.
Poprzez różne służby się dowiadywał, ale tak głęboko zaszły te, ta agentura w tylu miejscach, że tak zmasowany atak poszedł. Z osiemdziesięciu krajów najemnicy zostali wyszkoleni przeciwko Syrii. To nie jest wewnętrzna sprawa. Na czele tej rebelii stanął bandyta, który został wcześniej przez C I A i służby te jakoby natowskie uznane za terrorystę z państwa ISIS, które sami oni stworzyli i wyznaczyli na niego nagrodę dziesięć i pół miliona dolarów. I żeby po czym nazwać go rebeliantem, <laughs> nazwać go jakby przywódcą buntu, że to jest wewnętrzna sprawa. Nieprawda. Tam mordują ludzie niezwiąza- nie są Syryjczykami. I potrafią wejść do domu i całą rodzinę wygarniać z domu, rozstrzeliwać, mordować, pastwić się, torturować. Szokujące widzieliśmy filmy, między innymi z egzekucji zamordowania publicznego jednego z kuzynów Bashara Assada, który nie zdążył się ewakuować, na dźwigu powieszony. Publiczny sposób, żeby zastraszyć tych ludzi. Mordują także chrześcijan, zwłaszcza Kościół ormiański, gminę, jedną z najstarszych gmin chrześcijańskich, które się uchowała właśnie w Syrii, w Aleppo. Mordują chrześcijan, napadają na kościoły i widać, że agentura syjonistyczna przekierowuje tę nienawiść, odciągając od siebie uwagę, żeby zajęli się chrześcijanami, żeby muzułmanie, wyznawcy islamu, atakowali chrześcijan. W Syrii była zgoda, ludzie ze sobą od wieków żyli w zgodzie, natomiast agentura właśnie ta izraelska wszystko robi, żeby dokonać rzezi, czystki etnicznej, religijnej i świat arabski napuścić na chrześcijańską ludność. Co więcej, mamy informację, bo pytałem się, czy przypadkiem nie doszło do jakiegoś dealu, czyli tak zwanego układu Rosja, Rosja z tamtymi, z tego deep state'u, że za Ukrainę poświęcili Syrię. Okazuje się, że żołnierze rosyjscy zostali na posterunkach, pomimo tego, że żołnierze syryjscy opuścili te posterunki wojskowe, bo mieli łączone te warty, te, te posterunki i nie zostali ostrzeżeni, że się ci wycofują. Także coś, no to chyba dużo mówi, że doszło do takiej destrukcji i, i wewnętrznej, ten wewnętrzny wróg Od środka zaczął rozkładać, niszczyć państwo. Tam się będzie cały czas lała krew, bo Syryjczycy to dzielny naród już skrwawiony siedem lat temu i przez siedem lat Rosja wspierała Syrię, że był względny spokój. Bardzo opiekuńcze państwo. W ogóle sam prezydent Bashar Assad ukończył przecież szkołę medyczną w Anglii. Wykształconym jest lekarzem, okulistą, z tego co wiem, dwoje dzieci. Trochę nie, nie wnikam, natomiast jego syn między innymi się kształci w Rosji, dlatego tam myślę łatwiej mu było pojechać. I Bashar Assad starał się w cywilizowany sposób, po europejsku można powiedzieć, podejść do swoich wrogów. Pochodzi z takiego rodu Aluitów bodajże, którzy są odmianą islamu i, i właśnie tych Aluitów starają się wymordować ci tak zwani rebelianci. Bandyci, najemnicy za dolary za, z tego deep state'u. Atak poszedł między innymi z Turcji, z terenów Turcji i tu możemy, z Izraela, i tu widzimy agenturalną robotę, jaką Turcja robi. Wcale Erdogan nie jest przyjacielem chyba Rosji i on na dwa fronty zawsze grał i gra. Z jednej strony mówi, że sam Izrael zaatakuje po tym, co się działo w Libanie, a z drugiej strony handluje zrabowaną ropą, na której rękę położyły Stany Zjednoczone Ameryki i ten właśnie Deep State. I tę ropę w tych miejscach eksploatuje wojsko, ochrania, a właściwie pilnuje kradzieży wojsko amerykańskie. Jest tam, są tam bazy wojskowe amerykańskie i oni ją transportują do Izraela. I to przez Turcję między innymi. Jeśli chodzi o dokładnie rodzinę Erdogana, to jego syn jest udziałowcem czy właścicielem tej grupy naftowej, tego całego holdingu. No i taki ma zysk. Na znak solidarności z Syryjczykami, którzy się wykrwawiają, są mordowani tak jak Palestyńczycy w strefie Gazy, to powiesiłem największą flagę państwa syryjskiego, tego związanego z rządami Asada. Ta flaga już jest zabroniona w Syrii. Już jest zdejmowana, już jest zmieniana. Inne gwiazdki, inne, inne kolory. Wyobraźcie sobie, że W dniu ataku na Syrię, tu w Warszawie, na warszawskiej ulicy, została zerwana taka flaga. To już jest druga flaga. W czasie manifestacji tak zwanej tej pracowniczej demokracji, która udaje przyjaciół Palestyńczyków. Grupa zasłaniająca tego, który ściągał tę flagę, pomogła uciec sprawcy i to było dokładnie wtedy, kiedy zaatakowali Syrię. Ciekawe, tutaj widać, że mossadowcy też działają. Chcę przypomnieć, że ci Palestyńczycy, którzy ulegają emocjom i wpływom takim ludziom jak z tej, tej całej pracowniczej demokracji, którzy nie pozwalają mnie i Nabilowi przemawiać na tych propalestyńskich manifestacjach, oni po prostu tych ludzi prowadzą jak baranów Palestyńczyków, pokrzyczą, idą do domu, ale nic z tego nie wynika. Nie ma jakichś, jakichkolwiek z ich strony deklaracji konkretnych i widać, że jest to odgrywane. Nie, po prostu Syryjczyków, tych Palestyńczyków trzymają na uwięzi. My zdajemy sobie sprawę, że to jest pod kontrolą i robimy swoje, dlatego to miasteczko antywojenne także i za Palestyńczyków jest w ich intencji, bo pokazujemy zdjęcia mordowanych dzieci, kobiet, gruzowanych miast w strefie Gazy. Miałem tutaj taki przypadek, że przyszedł do nas Żyd i mówi, co wy się nas czepiacie? Przecież my jak chcemy zburzyć jakieś osiedle w strefie Gazy, to przecież uprzedzamy. No taki kulturalny Żyd, no. Przecież my uprzedzamy. Także mniej więcej tak to wygląda. Zapalają cały świat, można powiedzieć, syjoniści, bo przegrywają. E, Przegrywają walkę o hegemonię dolara, ten cały deep state, bo jak widzicie, mówimy o BRICS-ie, że jest to jakaś alternatywa dla świata, że handel może być niezależny od tego konsorcjum bankierskie, bankiersko-zbrojeniowego, jeszcze farmaceutycznego można dodać, bo oni rękę trzymają nad globalną produkcją broni, tych pseudo-lekarstw. No i tworzą, tworzą wojny, organizują wojny, przewroty. Tak to wygląda. Ataki są cały czas, plucie, szarpanie, ale są silni w kupie. Ci, ci panowie, było ich kilkunastu i chcę tu powiedzieć, że działa na nich jeden argument. Powiedziałem, jak się nie uspo- jak się nie uspokoją, to ich zgłoszę do Wojskowej Komendy Uzupełnień i <clears throat> doprowadzę do tego, że pojadą na front na Ukrainę. No i była, był spokój względny.
Sławomirze, ja ci jestem wdzięczny. Wiesz, mamy różne zdania na pewne inne tematy, ale jestem ci wdzięczny za to, że Jesteś wytrwały i tyle czasu yy, wytrzymujesz, no, wytrzymujesz i, pokazu- i pokazujesz warszawiakom, światu, yy, prze- dajesz do, doskonały przekaz, z czego nie powinni, yy, po, czego powinniśmy unikać i się nie poddawać.
Na razie sto dwadzieścia jeden dni.
Yy, to jest naprawdę, proszę Państwa, jestem pełen yy,
Ty mówisz, dziękuję ci pięknie.
szacunku i wdzięczności za to, bo ja bym nie miał tyle siły, tyle odwagi.
Dobra, dobra. Artur, dziękuję ci za to, bo jesteś. Ty ciebie uznaję jako korespondenta wojennego, bo łeb nadstawiasz właśnie w trudnych miejscach, nie tam, gdzie cię pogłaszczą, ale trudne tematy poruszasz. Dziękuję ci między innymi za to, że szerzysz świadomość wśród Polaków i mówisz o tej bierności, że bierność rozzuchwala naszych wrogów i Polaku, jak będziesz bierny, to ciebie po prostu i tak zniszczą.
I tak zniszczą, i tak zniszczą. No.
I to, że nawołuje, że Polak kupuje u Polaka, Polak usługi zamawia u Polaka, swój do swojego po, po swoje, krótko mówiąc.
Tak jest.
Także róbmy to, wspierajmy się wzajemnie, wytrwamy, myślę. Zapraszam na Wigilię, myślę, że tu wytrwamy. Przyjdźcie do nas na opłatek Wigilię, będzie nam miło.
No dzięki Ci, dobranoc Państwu, myślcie i błagam, myślcie, jeszcze raz myślcie i ratujcie to, co się da jeszcze jest z polskiego.
Nie dajmy się do wojny wciągnąć po prostu.
Dziękuję. Nie dajmy. I tak jest.